Przez dziesięciolecia fani A B B spekulowali na temat prawdziwej historii skomplikowanej relacji Benny'ego Anderssona i Agnethy Fältskog. Czy ich historia miłosna była tak magiczna jak ich muzyka? A może istniały ukryte napięcia za kulisami? Czy wierzysz, że w ABBA były sekrety, o których fani nie wiedzieli? Jeden na tak lub zero na nie. Teraz Benny w końcu przerwał milczenie. A co ujawnił o Agnecie? Fani byli kompletnie bez słowa. ABBA stała się jednym z największych zespołów na świecie z hitami takimi jak Dancing Queen, Mamma Mia i The Winner Takes It All. Ale poza muzyką ich osobiste relacje były o wiele bardziej skomplikowane. Romans Benny'ego i Agnethy był kiedyś bajką, ale ich małżeństwo zakończyło się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Na krótko przed ostatecznym rozstaniem z ABBA. Fani zawsze zadawali sobie pytanie, czy smutek miłosny wpłynął na przyszłość zespołu? W szokującym nowym wywiadzie Benny w końcu opowiedział o Agnethy i ujawnił szczegóły, których fani nigdy by się nie spodziewali. W rezultacie doszło do kłótni, ale także do głębokiego szacunku i podziwu między nimi. Przyznał, że ich rozstanie było bolesne, ale nalegał, że Agneta odegrała decydującą rolę w projektowaniu legendarnego brzmienia ABBY. Bez Agnety nie byłoby ABBA, jaką znamy. Nie, powiedział Benny. Ale co to oznacza dla ich obecnego związku? Czy to może być znak, że Benny i Agneta znów się spotykają w czymś jeszcze większym? Czy to ujawnia prawdziwy powód, dla którego ABBA nigdy więcej się nie spotka? Muzyka ABBY z lat siedemdziesiątych i ich emocjonalne zmagania. Wróćmy do lat siedemdziesiątych, dekady, w której ABBA zdominowała listy przebojów na całym świecie. Wybór ich piosenek. A Dancing Queen, Do I A Chance at My Heart. Liderzy jednostek ponad szczęściem. Miłość i melancholia. Hipnotyzujące harmonie wokalne. Kolorowe ubrania i chwytliwe melodie, których używają. ABBA byli popularnym zespołem popowym, ale byli czymś znacznie więcej. Fenomen. Jakim byli? Muzyka, którą tworzyli, uchwyciła ducha disco na wszystkie czasy. Ich wpływ można było odczuć w każdym zakątku. Ale tu, co widzowie zobaczyli na scenie, było tylko częścią całej historii. Sytuacja za kulisami była o wiele bardziej skomplikowana. Członkowie ABBA mieli powiązania, które były ściśle ze sobą powiązane. Entuzjazm Falera, trudne przeszkody i bezinteresowne poświęcenie. Historia miłosna Agnety i Bjorna Ulvaeusa przyciągała uwagę wielbicieli przez wiele lat. Jednak tylko nieliczni wiedzieli o emocjonalnych podtekstach, które istniały między Agnetą i Bennym. Kreatywna siła stojąca za wieloma klasycznymi singlami ABBY. Perfekcjonista Benny, znany ze swojego, był silnym motywatorem w procesie twórczym zespołu. Ale pomimo faktu, że jego związek z Agnetą nie był namiętny, W zespole była to jedna z najważniejszych relacji zawodowych, jakie można było mieć. Ostatecznie to Agneta była odpowiedzialna za realizację pomysłów muzycznych Benny'ego. Ma zapierający dech w piersiach głos i niespotykaną dotąd obecność aktorską. Jednak tej dynamiki nie dałoby się osiągnąć bez walki. Surowe standardy, jakie wyznacza Benny, i jego nieustępliwe dążenie do perfekcji są dla Agnety ogromnym ciężarem. Przez ostatnie kilka lat Benny coraz bardziej otwarcie mówił o swoich trudnościach. Uważa, że Agneta czasami bardzo trudno jest sprostać celowi spełnienia jego nieustępliwych życzeń. Nawet jeśli publiczność była świadkiem artysty, który był jednocześnie pewny siebie i niewidomy. Odpowiedzialność bycia głosem za zamkniętymi drzwiami była czymś, co Agneta musiała wziąć na siebie. Zawiera niektóre z najsłynniejszych piosenek Abby. W wizji Benny'ego dla ABBA nie było miejsca na kompromisy. Chciał być kompozytorem, który potrafi tworzyć muzykę, która przetrwa całe życie. Konieczne było zaprojektowanie każdego pojedynczego akordu, każdej harmonii i każdego słowa w utworze w sposób czytelny. Razem z Bjornem ukształtował brzmienie zespołu ABBA. Z drugiej strony to głos Agnety tchnął życie w piosenki, że nadal są miliony ludzi, którzy tworzą muzykę. Proces ten nie zawsze był łatwy do ukończenia. Bez wątpienia były chwile szczęścia i sukcesu. Z drugiej strony były też chwile stresu i zmęczenia. Zdarzały się przypadki, w których problemy osobiste członków zespołu były w konflikcie z ich dążeniem do perfekcji. Ze względu na nieustępliwe zaangażowanie Benny'ego w jakość, często popadał w konflikty z Agnetą. Ludzie, którzy mieli silne emocjonalne połączenie z muzyką, którą wykonywali. Podczas tego subtelnego konfliktu między wizją twórczą a osobistym dobrostanem przyczynił się do stworzenia historii zespołu ABBA. History, którą zrozumiała tylko niewielka mniejszość ludzi. Choć istnieje od dziesięcioleci, te historie nadal przyciągają publiczność. Niezliczone połączenia, które ABBA utrzymuje zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Enthusiasm, jaki odczuwają do swoich piosenek, jest tego dowodem. Możliwe również, że to właśnie ten entuzjazm sprawił, że ich muzyka była tak emocjonalnie wzruszająca i trwała. Masz na ten temat jakieś zdanie? Czy wydaje się, że droga Agnety z ABBA była trudniejsza, niż sobie wyobrażaliśmy? Podziel się ze mną swoimi przemyśleniami w komentarzach. W bardzo nietypowym wywiadzie Benny ujawnił, że Agneta była bardzo inteligentną i niezwykłą profesjonalistką, która ma wiele talentu. Szczerze mówiąc, czasami wywieram na nią zbyt dużą presję. Zadawałem jej mnóstwo pytań, a on udzielił mi naprawdę szczegółowego wyjaśnienia, jak próby trwały do wczesnych godzin porannych, aby zagwarantować, że każda nuta została zagrana precyzyjnie i że, chociaż Agneta wcześniej doświadczyła strasznych konsekwencji sławy na rozstaniu w życiu, ponieważ jej lojalność wobec zespołu i jej potrzeba zachowania osobistych granic stały w sprzeczności.
To był początek problemów Agnety. Benny z kolei widział te przesłanki jako kontynuację swojej pasji do muzyki ABBY. Wiadomo, że Agneta jest powściągliwa i lubi przemyśleć pewne sprawy. Odkryła, że ciągłe obowiązki są wyczerpujące. Kiedy dołączyła do ABBA, zrobiła to z zamiarem tworzenia znaczącej muzyki i jednoczesnej zabawy. Ale ogromna presja, która na tobie ciąży, aby wylądować jeden hit za drugim. Podczas swojego czasu w zespole była całkowicie wyczerpana. Dla Agnety ciężar perfekcjonizmu Benny'ego był ciężarem. Często w sprzeczności z jej pragnieniem bardziej zrównoważonego życia. Bliscy przyjaciele i członkowie rodziny Agnety pamiętają, jak ciężkie były dla niej długie godziny pracy każdego dnia. Wielokrotnie wyrażali, że czuli się przeciążeni i rozczarowani. O oczekiwaniach, jakie miał Benny i które najwyraźniej trudno było spełnić. Mimo że ABBA stawała się coraz bardziej sławna. Intensywność tej twórczej walki wzrastała z czasem. Często Agneta miała wrażenie, że jest raczej kanałem, o którym przekazywane były myśli Benny'ego. W następnym czasie miała wielki wpływ. Relacja Agnety i Benny'ego i ich zmagania. Pomimo twórczych nieporozumień, były chwile, kiedy magia faktycznie miała miejsce. Stało się całkiem oczywiste, że chemia między Agnetą i Bennym była właściwa. Za każdym razem, gdy Agneta wypowiadała się dokładnie tak, jak Benny sobie to wyobrażał, z ich piosenki The Winner Takes It All, napisanej przez Bjorna, nagranej, kierunek muzyczny, który nadał Benny, stał się i ożywił smutne występy Agnety. To był jeden z momentów, który na zawsze pozostanie niezapomnianym doświadczeniem w twojej pamięci. To duch piosenki zrobił wrażenie na Bennym. Stało się tak głównie dlatego, że jej głos był tak emocjonalny, a duch piosenki znakomicie reprezentował i podkreślał różnorodność. Nawet jeśli w tle były napięcia, Benny ujawnił w późniejszych wywiadach, że pomimo zamieszania, to był scenariusz, w którym wciąż była, pomimo faktu, że odczuwała odpowiadające temu objawy, nadal to mówił. Niezwykłe wydarzenie, które zdarza się tylko raz w życiu człowieka. To wojna. Coś, co wywołało w nas uczucie wdzięczności. Okres, w którym Agneta wniosła swój wkład w muzykę. To był poziom, którego nigdy nie osiągnąłbym bez jej pomocy. Miłość Benny'ego i Agnety nadal rozkwitała, choć zbliżały się lata osiemdziesiąte. Ścisły harmonogram ABBY miał dodatkowy wpływ na jednostkę. Nieustanne próby Benny'ego, by znaleźć nowe muzyczne kombinacje, były najważniejszym czynnikiem, który przyczynił się do sukcesu ABBY. Ale chociaż to była siła napędowa sukcesu zespołu, miała ogromną cenę. Życie Agnety stawało się coraz bardziej niezadowolone z zespołu z czasem, ponieważ była stale pod presją. Ona również pragnęła życia, które nie byłoby na widoku publicznym. Benny z kolei po prostu nie miał środków finansowych, aby zwolnić. Biorąc pod uwagę fakt, że był tak głęboko zaangażowany w muzykę ABBY, ostatecznie doprowadziło to do jego emocjonalnego dystansu od Agnety.
Żadne z nich nie było w stanie pokonać dystansu między nimi ani ich do siebie zbliżyć. Podczas gdy spędzali razem czas jako para, doszedłem do wniosku, że doszedłem, gdy myślę o tamtych dniach, być może przesadziłem. Co mogło doprowadzić do przesadzenia? Chociaż życzyłam sobie, żeby wszystko było idealne. Były okresy, w których nie brałam pod uwagę czynnika ludzkiego, który był obecny w okolicznościach. Aby Agneta mogła to zrobić, zabrała ze sobą ofiarę. A w przyszłości prawdopodobnie poczuje się trochę upokorzony. Te wypowiedzi nie tylko dają wgląd w życie Benny'ego, ale także pokazują jego zdolność do bycia wrażliwym. Oferują unikalną perspektywę żalu, który trwał długo po ostatnim koncercie. Z powodu poświęcenia. Kiedy zespół ABBA się rozpadł, Agneta i Benny postanowili zakończyć swój związek. Niemniej jednak oboje musieli poradzić sobie z konsekwencjami swoich działań. Agneta widziała swoje odejście z zespołu jako okazję do odzyskania swojej indywidualności i poczucia się kimś więcej niż sobą, z zamiarem odzyskania jej i uwolnienia się od ciężaru, który obciążał jej życie. Benny z kolei wybrał karierę muzyka. Jeśli nie było głosu Agnety, pozostawała plama, której jego najbardziej udane dzieła nigdy nie mogły całkowicie wypełnić. Nieobecność głosu Agnety w dyskursie doprowadziła do pojawienia się tej plamy w rozmowie. Po kilku latach Benny opisał to doświadczenie jako gorzkie i pyszne jednocześnie. Kiedy w końcu mogli się spotkać na krótko, aby popracować nad nowym projektem, był bardzo zadowolony z muzyki, którą wspólnie stworzyli. Ponadto zdał sobie sprawę, że przeszłość odcisnęła swoje piętno na obu utworach. Był szczęśliwy, że razem tworzyli muzykę. Agneta często wspominała sprzeczne uczucia, których doświadczała z ABBA. Doświadczyła czegoś, co jest bardzo rzadkie. Chociaż przyznała, że było to cudowne doświadczenie. Przyznała również, że było to trudne zadanie. Nasze życie było ukształtowane przez wiele wzlotów i upadków. Ze względu na związek z Bennym sytuacja stała się o wiele trudniejsza, niż byłaby w innym przypadku. Nasze życie było kształtowane przez wiele wzlotów i upadków. Ponowne zjednoczenie Abby i jego siła. Muzyka Abby zawsze przyciągała nowe warstwy słuchaczy. Zdobyła szereg kolejnych pokoleń i zapewniła sobie stałe miejsce w historii muzyki. Zajęło znaczące miejsce w annałach historii muzyki. W ostatnich latach pojawiły się plotki o możliwym zjednoczeniu. Zgodnie z tym Agneta, Benny, Bjorn i Anni-Frid mieliby być czterema członkami zespołu, którzy ponownie się spotkali. Możliwość ponownego spotkania. Wszyscy czterej zostaliby ponownie zebrani. W oczekiwaniu na ponowne zobaczenie dwóch tytanów muzyki występujących razem, choćby na krótki okres czasu.
Fani z całego świata wstrzymali oddech. Benny i Agneta w końcu spotkali się ponownie podczas prób po długim czasie rozłąki. A uczucia, których doświadczyli, były naprawdę silne. Byli rozdzieleni przez dziesięciolecia. W tym czasie dorośli i zdobyli mądrość. Wzięli pod uwagę wszystkie korzyści i lekcje, jakie zdobyli w swojej podróży. Oboje zdawali sobie sprawę, że nie było to tylko spotkanie kibiców, ale o wiele bardziej konfrontacja z ich wspólną przeszłością. Oboje nie mogli się doczekać, żeby tam pojechać. Po krótkiej przerwie Benny zwrócił uwagę na Agnetę. Do wydarzeń, które miały miejsce, zareagował mieszaniną wdzięczności i sumienia. W tym momencie podzielił się z nią, że osiągnęliśmy coś, czego nikt inny nie osiągnął. Co więcej, będę mógł z dumą wspominać to osiągnięcie do końca życia. Agneta się uśmiechnęła. Jej oczy błyszczały spojrzeniem, w którym wdzięczność i smutek były uszanowane. Oboje byli całkowicie pochłonięci swoimi wyrazami twarzy. Było oczywiste, że otrząsnęli się z sytuacji. Co więcej, było jasne rozpoznanie, że rzeczy, którymi się ze sobą dzielili, były spostrzeżeniami słów, wyjaśnieniami, a nawet wzajemnym przebaczeniem. Wydawało się, że czas w ogóle nie minął, ponieważ podczas występu ich głosy stopiły się w idealną harmonię. Ort, dla którego zorganizowali przyjęcie pożegnalne. Wszyscy widzowie, którzy przybyli z różnych stron świata, patrzyli ze łzami w oczach, gdy zdali sobie sprawę, że nie byli obecni tylko z okazji występu muzycznego, demonstracji oporu, przebaczenia i akceptacji innych, a także trwałej solidarności, która istnieje między nimi. W tym szczególnym czasie Benny i Agneta byli czymś więcej niż tylko członkami zespołu. Stali się symbolami pewnej epoki, okresu czasu. Istniało przekonanie, że muzyka jest czymś praktycznie świętym. Coś, co jest w stanie pokonać zarówno ból serca, jak i rozpacz. Każda piosenka opowiada historię związku, który przechodzi przez trudną fazę. Zarówno miłość, jak i rozczarowanie odegrały ważną rolę w konstrukcji tej narracji. A także szacunek do siebie nawzajem. W końcu udało im się znaleźć coś wspólnego po latach rozwodu. Ponadto omówiono ich drogę, odwagę i umiejętność znalezienia wspólnej podstawy. Piosenki takie jak I Still Have Faith in You reprezentowały osoby zaangażowane. To nieprawda, że twoja wiara we mnie została zraniona. Poprzez ich słowa piosenka była w stanie przekazać pewien stopień dojrzałości i mądrości. Coś, co można osiągnąć tylko z czasem. Ponadto nie tracili czasu, aby dotrzeć do sedna swojej wspólnej historii. Wyścig, w którym brali udział Benny i Agneta, nazywa się Honkies. Pod koniec trasy Reunion nie była ona jeszcze ukończona i ostateczna. Te osobowości odcisnęły swoje piętno na każdym albumie w trakcie swojej kariery i na każdym występie, jaki kiedykolwiek mieli. Pomimo faktu, że obecnie znajdują się na innych planetach, ich związek, który odzwierciedlają piosenki, które razem napisali, będzie trwał do końca czasu.
Z tego powodu będą nadal utrzymywać swój związek. Benny widzi to partnerstwo z jasnym umysłem i dochodzi do wniosku, że Agneta, pomimo faktu, że jej życie rozwinęło się dalej, nadal będzie częścią mnie. Jednocześnie zdaje sobie sprawę, że jej życie rozwinęło się dalej. Miłość Agnety do muzyki ABBA. W ciągu swojego życia Agneta przyzwyczaiła się do hedonizmu, który daje jej spokój. Niektóre z piosenek, których lubi słuchać, coś, co wciąż docenia i docenia. To część jej, która nigdy nie zostanie wymazana. Wraz ze wspomnieniami, które dała muzyce zespołu ABBA. Obie są czymś, co zawsze będzie doceniać i zachowywać. Włożyła całe swoje istnienie w każdy z tych wysiłków. Podczas rozmowy poprzednie różnice zdań lub wyzwania, wobec których stała naprzeciwko jako grupa, są przez nią rzadko wspominane w rozmowie, ponieważ nie uważa, że wypada to robić. Robi to z delikatnym uśmiechem i krótkim ukłonem w stronę części swojego życia, co nadal zajmuje wyjątkowe i znaczące miejsce w jej sercu. Dopiero gdy opisuje czas spędzony z Bennym, Bjornem i Anni-Frid, zaczyna opowiadać. Robi to z czarującym uśmiechem. Nie ma wątpliwości, że fani w każdym wieku są zawsze zainspirowani muzyką Abby. Doświadczają szczęścia, radości i tęsknoty za przeszłością, poprzez każdą nutę twórczości zespołu. W głowach milionów innych ludzi ich piosenki są czymś więcej niż tylko muzyką. Są czymś zupełnie innym. W najprostszej formie są kapsułami czasu. Są to dokładne przedstawienia wysokości i głębokości, magii i bólu pewnego przedziału czasu. Świat wydaje się być odrobinę bardziej optymistyczny w każdej chwili. Benny i Agneta są tego świadomi, że ich historia to coś więcej niż tylko opowieść o tym, co osiągnęli. Najważniejsze jest to, że jest to manifestacja przyjaźni. Zmysłowa równowaga między ambicją a kruchością. Ofiara i zdolność do poświęcenia. Zdolność do poświęcenia. Możliwe, że jednostka nabywa tę wiedzę, patrząc na lata, które odegrały rolę w jej rozwoju. Siła ich muzyki pozwoliła im pokonać granice narodowe, co było znaczącym osiągnięciem. Stworzyli muzykę, którą słyszeli widzowie i słuchacze z całego świata, co doprowadziło do wspólnego doświadczenia dla wszystkich. Chociaż zrobili to indywidualnie, to nie zmienia faktu, że Benny i Agneta utrzymują ze sobą kontakt. Nawet jeśli są od siebie fizycznie oddzieleni. W toku swojego życia Benny i Agneta nadal rozwijają swoją więź, co prowadzi do tego, że historia ich miłości staje się bardziej emocjonalna. Pomimo faktu, że jest to wynik różnicy zdań, jesteśmy skłonni uwierzyć, że muzyka ma potencjał, aby być zarówno relaksująca, jak i uzdrawiająca.
Kompozycje muzyczne, które wspólnie stworzyli, są nie tylko wspaniałym pomnikiem ilustrującym wspólne cele dwojga ludzi, ale także połączeniem, które istniało przez całą wieczność, ponieważ symbolizują kogoś, kto pomimo wszystkich wyzwań ma odwagę sięgnąć gwiazd. Znak czegoś, czego nie można od niego oddzielić w żadnym kierunku, a także wielki hołd dla marzeń, które łączą te dwie osoby. Piosenki, które skomponowali i które eksplorują niuanse ich życia, będą przez wiele lat rezonować w zbiorowej świadomości. Z drugiej strony, ci, którzy usłyszą tę melodię, zostaną przypomniani, że najpiękniejsze rzeczy niekoniecznie są wynikiem udoskonalenia czegoś. Z drugiej strony, przypomni im się rzeczywistość ludzkich relacji, które zazwyczaj są szokujące. Piosenka nie tylko zostanie zachowana przez Benny'ego i Agnetę jako osobiste wspomnienie, ale także przez nich samych, ponieważ dotyczy czegoś, co pozostaje w ich pamięci do końca życia. Nie zapomną niczego. Dopiero upływ czasu przyczynił się do tego, że to właśnie przytrafia się Benny'emu i Agnecie. Pogłębiło to rezonans ich szczególnego stylu muzycznego. Na wspólnej drodze dzielili zarówno szczęśliwe, jak i smutne chwile, których doświadczyli razem. Przebieg ich wspólnej podróży doprowadził do tego, że każda piosenka jest hołdem dla pewnego aspektu ich wspólnej podróży. Chociaż dzieli ich wielka odległość, przyczynili się do powstania piosenek razem, a piosenki te służą jako niewidzialne połączenie między nimi. Dlatego są ze sobą połączeni w wielu wymiarach, a także w swoich wewnętrznych wspomnieniach. Piosenki, które wspólnie skomponowali, dwa T, które doprowadziły ten most do katastrofy. Ich historia jest budzina do życia przez echa ich historii. Czy to na niezbyt głośnym gramofonie, podczas gdy w radiu leci piosenka A B, podczas ich występu na żywo lub w dowolnym momencie, lub w każdym z nich. Możemy również pamiętać nierozerwalną więź, jaką mieli, gdy byli jeszcze razem. Ta więź była dość silna. Wydaje się, że piosenki, które napisali wers po wersie i zwrotka po zwrotce, nagle wydają się prorocze. To jest całkiem niespodziewane. Emanują pewnością siebie, której trudno się wyzbyć. W szybki sposób, jakby wymieniali sygnały widoczne dla publiczności. Pewien rodzaj opowiadania historii nazywa się opowiadaniem historii, a te piosenki są rodzajem opowiadania historii. Opowiadają historię z osobistą nutą, biorąc pod uwagę fakt, że Agneta potrafi być nie tylko głośna, ale i bardzo emocjonalna. Prezentacja takich materiałów miała miejsce w kontekście koncertów na żywo. To było wspomnienie miłości, która miała trwać całą wieczność. Coś, co rozwijało się z czasem, ale nigdy nie zniknęło całkowicie. Dla Benny'ego było jasne, że kochała go w każdej piosence, którą wykonywał.
Cała jej dusza była w tym, dlatego mógł zrozumieć czynniki, które przyczyniły się do siły ich więzi. To był fantastyczny utwór, który przywoływał szereg uczuć i nadal był melodyjny. Benny mógł doświadczyć, jak wkładała całą duszę w każdą piosenkę, którą wykonywała. Kiedy Benny myśli o wielu latach, które minęły, uświadamia sobie lata, w których ABBA stała u szczytu sławy. Jest świadomy faktu, że dziedzictwo zespołu jest powiązane ze stopniem współudziału, rozczarowania, których doświadczyli z powodu problemów w związku, były w jaskrawym kontraście do radości, której doświadczyli z powodu swoich artystycznych triumfów. W wywiadach nierzadko wyraża swoją radość, która odnosi się do sukcesów, jakie on i Agneta osiągnęli razem. Ponadto przekazuje uczucie smutku i jest świadomy faktu, że sukces wiąże się z deprywacją. To było coś, czego nie mógł się spodziewać. Kiedy dopiero zaczynał karierę jako celebryta, nie mógł tego przewidzieć. Aby odnieść sukces, zdaje sobie sprawę, że musi być gotowy na poświęcenie, aby osiągnąć swoje cele. Oprócz wspomnień, które wywołuje muzyka, istnieje związek między Agnetą a muzykami. Fakt, że walczy, nie może jej ukryć. Z biegiem lat coraz bardziej wycofywała się z życia publicznego i w końcu została usunięta z blasku reflektorów, w którym się znajdowała. Było niemal tak, jakby potrzebowała przerwy od atmosfery, w którą ją wprowadziła, zanim mogła naprawdę funkcjonować. Czekał na nią świat, który zamienił jej historię miłosną w sztukę teatralną. To zjawisko miało być obserwowane wszędzie na świecie. Ważne było dla niej, aby spędzić spokojny czas w samotności. Jeśli weźmiemy pod uwagę perspektywę Agnety, piosenki przypominają o dwóch najbardziej udanych wydarzeniach w jej karierze, a także o wynikających z nich wstrząsach emocjonalnych. Historia związku Benny'ego i Agnety to coś więcej niż tylko historia miłosna, ponieważ rozwija się przez cały czas trwania ich związku. To nie tylko historia transformacji, ale także historia straty. To przykład mocy muzyki i jej zdolności do łączenia ludzi. Pomimo faktu, że wszystko inne wymiera, prawdopodobne jest, że płomienna miłość, którą kiedyś mieli, zamieniła się w zimną miłość. Muzyka, którą razem stworzyli, była gwarancją, że ich związek w obecnej formie będzie trwał wiecznie. Żyje, wpleciony w tkankę serc milionów ludzi, niesiony wiatrem czasu i melodiami, które nie dają się zapomnieć. Dla Benny'ego fakt, że on i Agneta będą nadal połączeni z muzyką poprzez wspólną miłość, jest równie makabryczną, co satysfakcjonującą rzeczywistością. Życie poprowadziło ich teraz na różne ścieżki, którymi również podążają w kierunku ich własnej, unikalnej podróży, wraz z dążeniem do ich własnych celów osobistych. Z drugiej strony, bez względu na to, ile czasu minęło od czasu, kiedy ostatni raz ze sobą rozmawiali, zawsze będą mieli coś wspólnego, co jest wyjątkowe i nie może być naśladowane przez nikogo innego. Skomponowane przez nich piosenki, opanowane przez nich harmonie i emocje, które przekazują poprzez swoje dzieła sztuki, pozostaną razem do końca ich życia jako zespołu.
Po pewnym namyśle Agneta doszła do wniosku, że jej muzyka ma zdolność przetrwania w czasie, co może być najbardziej przekonującym dowodem tego, o czym rozmawiali w przeszłości. Ponadto istnieją listy przebojów. Sukces tych ludzi może być związany albo z ich popularnością w oczach opinii publicznej, albo z ich niezwykłymi osiągnięciami, które osiągnęli. Dziedzictwo Benny'ego i Agnety. Historia transformacji i straty. To głębsza sprawa. Historia historii o pasji, poświęceniu i kreatywności. Historia o ofiarach, które trzeba ponieść, aby osiągnąć kreatywny blask. W tle każdego bezbłędnego występu i każdej pięknej nuty znajdowały się osobiste potrzeby, ofiary i złamane serca, które zostały uciszone. To może być również najpiękniejsza część ich przygody. W wielu przypadkach najważniejsze innowacje, które pojawiają się przed konkurencją, to harmony, które będą im towarzyszyć na zawsze, są produktami szczęścia i smutku. A najsłynniejsze pary w historii to pary, które wbrew wszelkim przewidywaniom mówią wszystko, co czas wytrzyma. Pod warunkiem, że ludzie będą nadal słuchać ich utworów. Przygoda Benny'ego i Agnety nigdy się nie skończy. Z nią zawsze będzie wspomnienie związane z miłością. Poprzez muzykę dwie osoby mogą stworzyć niezwykłą więź. Ich dziecięcym celem było dotarcie pewnego dnia do nieba. Razem byli dumni z małych rzeczy w życiu. I udało im się osiągnąć coś czarującego. Koncept, który przetrwa wiele lat. Muzyka, którą tworzą, jest czymś więcej niż tylko prezentem dla publiczności. W ten sposób pokazuje, że pewne historie są ponadczasowe. Są związki, których nigdy nie da się całkowicie zerwać. Teraz. Za każdym razem, czy to Fernando, czy O Mama, czy to ma znaczenie? Oni dostają swoją historię na nowo, z jednej dekady do drugiej. W wyniku zmieniających się trendów muzycznych oraz młodszych i starszych pokoleń, Benny i Agneta nadal pozostawiają po sobie spuściznę, świadectwo, które jest czymś, co nigdy nie zostało zapomniane i nigdy nie zostanie zapomniane.